Czy wśród tegorocznych kandydatek do drugiej edycji pokazu Ladies Fashion Day będzie nowa gwiazda modelingu? Jury oceniało m.in. warunki fizyczne, sposób poruszania się na wybiegu, a także styl. Za nami pierwszy casting do pokazu mody Ladies Fashion Day, który wyłonił finalistki.
Jesteśmy właśnie w trakcie castingu do imprezy Ladies Fashion Day. No mamy dwie dziewczyny już takie na pewno, które po prostu są perełkami. Świetnie chodzą, świetnie wyglądają, przepięknie się ruszają, także myślę, że na pewno będą z nami.
Głównie przygoda, bo przyznam, że brałam udział kiedyś w czymś podobnym, ale to było jakieś 5 lat temu.
Wcześniej uczestniczyłam w takich nie pokazach, bo występowałam w wyborach Miss i miałam jakieś tam osiągnięcia i po prostu dla mnie to jest bardziej relaks niż jakaś tam motywacja.
Dobra zabawa, nowe doświadczenie, na pewno też doświadczenie przed taką dużą publiką.
To jest w sumie takie moje małe marzenie z dzieciństwa i pomyślałam, że jeśli jest okazja, to czemu by nie? Może akurat.
Przejście się w różnych strojach, sesja zdjęciowa, makijaż, fryzura. No i myślę, że będzie to właśnie duże doświadczenie, które zapamiętam.
Byłam na podobnym i była wspaniała przygoda, więc traktuję to jako przygodę.
Nasza idealna kandydatka, czyli rozmiar 36-38. Absolutnie nie chcemy tutaj mniejszych rozmiarów.
Na pewno długie nogi, wysokie obcasy, długie włosy, co niektóre dziewczyny.
Może taka pewność siebie.
Dobry humor przede wszystkim, chęci. I chciałabym, żeby umiała chodzić na wysokich obcasach. To jest bardzo ważne.
Chcę tutaj właśnie sprawdzić, dostać pewności siebie, chcę zobaczyć, czy dam sobie w tym radę, czy jestem wystarczająco dobra.
Mamy przepiękne dziewczyny, wysokie, szczupłe, które świetnie się ruszają.
Do zdjęć zazwyczaj wybiera się dziewczyny z długimi włosami, bo można z tymi włosami coś zrobić. Krótkie włosy zawsze można uzyskać przy pomocy różnych peruek i tym podobnych akcesoriów.
Serdecznie zapraszam wszystkie fanki mody i wszystkie kobiety, które mają ochotę zobaczyć, co nasza Nysa proponuje nam na sezon wiosna-lato 2014. 8 marca odbędzie się tu pokaz mody Ladies Fashion Day. Dziewczyny pokażą właśnie, co Nysa ma w zanadrzu dla nas. Casting był naprawdę bardzo na wysokim poziomie, także no mam nadzieję, że impreza się uda świetnie, tak samo jak dziewczyny wyglądały.